30 października 2024, a karta na dzisiaj to siódemka mieczy. Wiecie Państwo, tak naprawdę ta karta oznacza nasz charakter. I powinniśmy się zastanowić nad tym, czy aby na pewno właściwie jesteśmy postrzegani przez otoczenie, bo postrzegają nas jako kogoś, kto bardzo niechętnie wydaje pieniądze, kogoś, kto niechętnie uczestniczy w płaceniu rachunków, kogoś, kto jest mało taki, powiedziałabym, wyrywny, mówiąc kolokwialnie, jeśli chodzi o robienie prezentów. Jeśli panie mają takiego partnera, to albo panie to zaakceptują, albo trzeba się zbierać i iść przed siebie, dlatego że ta karta zawsze oznacza osobę lub sytuację, która jest tak mocno osadzona w realiach, że na jej zmienność jakąkolwiek właściwie nielogicznym byłoby liczenie. W związku z tym tarot ostrzega przed ludźmi w naszym otoczeniu, inaczej, przed wiarą, że się zmienią ludzie w naszym otoczeniu, którzy mają właśnie taki charakter. Albo to zaakceptujemy, albo nie. No i oczywiście mówi nam, jeśli tak nie robimy, pamiętajcie, że bardzo przyjemnie jest się jednak dzielić, chociażby w jakimś stopniu tym, co mamy, bo potem zostaniemy zwyczajnie sami. Polecamy się, dobrawróżba.pl.